Słuchajta, narodzie, co wam powiem. Po tym, co wczoraj żem usłyszał od tego prezesa Kaczyńskiego, to mnie szlag jasny trafił. Powiedział, że chcą likwidować wszystkie etaty, które dostali ludzie, znajomi i rodzina. Toż to cholera, 5 lat temu obiecywali, że mamy wstać z kolan. No to ja, kurde, nawet wstałem, na ryju leżałem i wstałem, radnym zostałem. Robotę załatwiam. Wszystkim, którzy chcą, sąsiadom, rodzinie, znajomym, przyjaciołom, bo tylko w nich wierzę. To był podstawowy punkt programu. Rodzina, polska rodzina, polski naród. Kim my jesteśmy teraz? Teraz chcą nas wypierdolić? Nie, nie damy się. Ze szwagrem uradzili, że zakładamy Polską Partię Nepotyzmu i Populizmu. Od jutra w internetach będziemy ogłaszali, jak tam do nas się zapisywać. Wszystkie ze spółek, wszystkie z rad nadzorczych, pamiętajta, możecie się obronić. W Sejmie przejmiemy większość. Większość z was ma pousadzanych znajomych, przyjaciół, towarzyszy, kolegów, znajomych, sąsiadów w spółkach. Oni mają przejść do naszej partii. Założymy ją, zarejestrujemy i obalimy to wszystko. My będziemy rządzili. Polski naród. 500 plus dawali. Teraz za te 500 plus to nawet ośmiu flaszek wody nie można kupić. A nie mówiąc o tym, że kurde na wczasy nie pojedzie się za to. Za 300 teraz plus chcą robić jakieś tam zapisy czy inne utrudnienia. Nie damy się. Będziemy załatwiać dalej etaty. Będziemy popierali wszystkich, sąsiadów, rodzinę w szczególności. Polski naród zawsze stał na rodzinie. Zawsze była rodzina popierana. Wiek wieków. To był podstawowy punkt programu PiS-u. Wstajemy z kolan, popieramy rodzinę. Rodzina najważniejsza. My chcemy populistycznie, ale prawdziwie. 1000 złotych będzie teraz wynosiło każde becikowe. 1500 nawet, a może i 2000. Te całe wszystkie na połówki i tak dalej będzie 500 złotych. Na 500 plus to już nie będzie 500, to będzie 1000 plus albo i 1500. Wczoraj powiedzieli, że gospodarka jest na topie, że idzie do przodu. Dlaczego? Bo my wydajemy to na wódę, na baseny, na wszystko wydajemy, bo my wydajemy. Oni, kurde, gdzieś na kontach to gromadzą, za granicę wywożą. My, polski naród, będziemy zdecydowanie, konsekwentnie będziemy Polskie piwo będziemy pili z Grudziądza. Będziemy jeździli do polskie wczasy, nad polskie morze, w polskie góry. Tam będziemy wydawali pieniądze. I na to wszystko dostaniecie. Zapisujta się do naszej nowej partii. Polska Partia Nepotyzmu i Populizmu. Wybierzemy władzę. Ja będę prezesem, bo to założyłem. I będzie wszystko bardzo dobrze. Będziecie mieli to, co chcecie mieć. Polski naród nie będzie leżał, nie będzie wstawał z kolan, będzie siedział, będziemy chodzili tak, jak chcemy. Nikt nam nie będzie nic mówił. My będziemy, nasze rodziny, nasi sąsiedzi, nasi znajomi. Słuchajta, w internetach, szukajta. Do zobaczenia. To, że niby my te tłuste koty jesteśmy jeszcze odnośnie tego. Posłuchajta. Tłuste koty, to oni są te tłuste koty. To są te koty, które są w Sejmie, które są w biurze tym politycznym i to są koty, które są w rządzie. Oni biorą trzy pensje. W Sejmie, w rządzie i w tym ich biurze politycznym, czy jak tam się nazywa, komitet polityczny na Nowogrodzkiej. Wiecie, ile to jest kasy? To jest ponad trzy dychy miesięcznie. A my jesteśmy tłuste koty? My dostajemy niby jakieś tam wielkie pieniądze? Nie. My tylko podnosimy łapy, my tylko zabieramy się za zbieranie podpisów i to jest nasza robota. My naganiamy sąsiadów, żeby głosowali na nich. Tłuste koty. Zobaczycie, co te tłuste koty potrafią. Tłuste koty, jeżeli tak mówicie, nabrały kredytów. Będą potrzebowały pieniędzy na spłatę tych kredytów. Zachęcaliście do tego, żeby pracować, obstawiać. Każdy ciągnął swojego. I teraz pociągniecie nas. Pociągniecie. My was pociągniemy. Rozpierdolimy ten cały Sejm. Rozpierdzielimy. Zobaczycie, ilu tych senatorów, ilu tych waszych posłów przejdzie do naszej partii. Do partii, Polskiej Partii Nepotyzmu i Populizmu. Pamiętajcie, Polska Partia Populizmu i Nepotyzmu, PPNP. Od jutra w internecie. Szukajcie, znajdziecie, wstępujcie. Będziecie bronić swoich sąsiadów, będziecie bronić swoich siostry, swoich braci, swoich szwagrów, swoje teściowe. Oni pracują na to, co było do tej pory. Będzie ta partia partią, która opanuje i przejmie cały elektorat. Polska Partia Nepotyzmu i Populizmu. Trzymajcie się.